Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Na loterii. Miały średnią sytuację finansową, wygrały, nie wiem, 2 miliony. Z tego, co pamiętam, mogę coś przekłamać, ale wydaje mi się, że taki średni czas to jest 2 lata, kiedy te osoby znajdują się dokładnie w tej samej sytuacji życiowej, nic sobie nie poprawiły, a często są jeszcze w gorszej sytuacji finansowej. Dlatego właśnie, że ten mindset posiadania pieniędzy, ta energia wokół posiadania pieniędzy, jakby nikt o tym nie myśli, że z tym trzeba coś robić. Nikt nie myśli o tym, że kurczę, ja muszę się przyjrzeć temu, czy ja potrafię posiadać pieniądze, czy dla mnie to jest bezpieczne posiadać te pieniądze, czy ja nie mam takiego czegoś, że jak tylko wiesz, jeżeli my, i to się bierze na przykład stąd, że jeżeli my żyjemy w takiej rzeczywistości, w której w momencie, kiedy wchodzi pensja na konto, wymyślam historię, natychmiast ta pensja jest rozdysponowana na różne rzeczy. Rachunek, rachunek, czynsz, karate dla dziecka, no i zostało mi 500 zł na coś tam, nie? To naprawdę mamy coś takiego. Był taki program, chyba Dorota Wellman prowadziła, gdzie ona przynosiła w walizce wybranym rodzinom, takim ubogim rodzinom, tam nie wiem, chyba 80 tysięcy. Naprawdę widziałam kilka odcinków tego, to spośród tych kilku odcinków tylko jedna osoba zaczęła inwestować w siebie na zasadzie dziewczyna poszła na jakiś tam kurs kosmetyczny, zaczęła, wiesz, podnosić swoje kompetencje zawodowe, zaczęła zmieniać swoje życie, naprawdę zmieniać swoje życie, ale to wymagało od niej rozstania się ze swoim partnerem. A wszyscy inni brali te pieniądze i szli natychmiast po prostu je wydać. Jak najszybciej, jak najwięcej, kupując, wiesz, po prostu jakieś tam, nie wiem, konsole do gier, po prostu pierdoły, no wszystko, o czym zawsze marzyli. Dlatego, że my mamy ten mindset właśnie taki, że, znaczy nie wszyscy go mamy na szczęście, ale ta energia i to, co my myślimy o przyciąganiu pieniędzy, to nie jest dokładnie to samo, co my myślimy o posiadaniu pieniędzy, więc na pewno jeżeli wychodzimy z takiej rzeczywistości, w której naprawdę było ciężko i nagle mamy więcej niż zwykle, to teraz bezpiecznie i mądrze byłoby zacząć się przyglądać tej energii, dobra, to jak ja już mam te pieniądze, to co ja z nimi robię? Jak ja już mam te pieniądze, jak ja się z tym czuję? Jak ja się czuję na myśl o tym, że ja miałabym na przykład mieć 10 tysięcy oszczędności i nic z nimi nie zrobić? Nie szukać dla nich zastosowania, nie szukać miejsca, gdzie ja je mogę wydać, tylko je po prostu zostawić i niech one sobie tam leżą. O rany boskie, uwierz mi, że dla mnie samej, i mówię absolutnie ze swojego doświadczenia, myśl o tym, że miałabym mieć oszczędności, <gasps> jak to?